Dzień pierwszy. Oho, co tutaj się stanie? Wstaliśmy sobie normalnie w pokoju, jakby nigdy nic, z Patrycją.
O, hejo!
Cześć Patty, fajnie ci się spało, bo mi się spało super.
No, wyspałam się.
Te łóżka są takie wygodne, tylko że są cztery łóżka, nas jest dwójka. Okej, na zewnątrz mamy lasek, będą różne zadania, różne cele, jak sami widzicie, one się tutaj pojawiają. Zobaczymy, czy przejdziemy tą gierkę, bo ona trochę jest dziwna. Oglądajcie z samego końca, bo tutaj nie będziemy mogli zasnąć.
Widzę mamę.
O, to jest mama, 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 cześć mama.
Mama jest. Hej, mamo! Jaka mina dziwna.
Rozmowa. O, jest. Mama mówi, martwię się o twojego tatę. Ciekawe dlaczego tata się dziwnie zachowuje.
Czemu?
Pije cały czas Bloxy Cola. O nie, on chyba się uzależnił, cały czas pije to, wiesz, a on nie może wtedy zasnąć.
O ja!
Porozmawiaj ze swoim tatą i sprawdź, co z nim jest nie tak. Oho, tata wygląda jakoś dziwacznie.
No dobra, mamo, zrobimy to dla ciebie.
<laughs> Zobaczmy, co się dzieje z ojcem.
Ale mama też ma jakąś dziwną twarz.
Dobra, weźmy, chodźmy. Mama normalnie się uśmiecha, obiadek tutaj ugotuje, o coś już pychci tutaj w piekarniku, a my idziemy, tata, tata, co się stało?
O, obiad.
Dlaczego ty pijesz tyle ten Bloxy Cole, tato?
No właśnie, tego nie można pić.
Tato, o co chodzi? We need to have, musimy porozmawiać, to jest bardzo poważne. O, dobra, będzie tu rozmowa, ale wy widzowie, to jest też poważne, słuchajcie, to jest bardzo poważne. Wejdźcie na mój sklep, o fajne piórniki, nowe pojawiły się z My Slow Team, które czekają na was z długopisami. Oczywiście jeden możecie, nie musicie mieć kilka, ale jeden wystarczy, albo jak chcecie to więcej. Smile Slow Team, różne rzeczy na moim sklepie czekają, a do każdego zamówienia gratis zdjęcia, plus jeszcze naklejki wrzucam. Do każdego zamówienia będziecie mieć fajne moje prywatne zdjęcia, gdzie byłem w największym mieście. Dobra, a my tutaj teraz porozmawiajmy. Uwaga, uwaga, tylko wpadajcie na smileslow.pl, link macie w opisie. Kto by chciał być w moim teamie? A tata mówi, okej, potrzebuję, żebyś dał mi więcej Bloxy Cola. Co? O nie, on chce pić to więcej, Patty, nie możemy mu tego dawać, nie.
No nie, przecież ty miałeś przestać to pić.
Przestań to pić, dlatego że nie będziesz mógł zasnąć i dziwnie się zachowujesz. Okej, pisze, mówi, dotarłem do ostatniej puszki, nie sądzę, żebym mógł przetrwać dłużej. On chce kolejną puszkę pić, nie no, go powaliło.
O ja! O ja, to my musimy mu znaleźć, ale co mamy teraz zrobić?
Co?
Mamy mu dać?
Mamy iść mu kupić to Bloxy Cole? Mamy iść do sklepu po drugiej stronie ulicy, kup mi coś. No nie serio, on chce pić kolejne puszki, ale on od tego jest uzależniony, nie powinno się tego tyle pić w nadmiarze.
No właśnie, przecież mama powiedziała, że mamy z nim pogadać i co teraz mamy zrobić?
Idziemy to kupić, tacie? Cel, zdobądź Bloxy Cola dla taty. No dobra, no to wychodzimy na zewnątrz, idziemy do sklepu. No musimy zdobyć to więcej, bo tata chce, no to musimy wykonać to zadanie.
Ale sklep mamy tak blisko na szczęście.
Sklep jest bardzo blisko, mieszkamy na osiedlu, tam jest drugi dom, tam jest trzeci dom. Okej, mamy domy obok siebie.
Dzień dobry.
Halo, halo, dzień doberek, dzień doberek. O, nie, on też jakiś dziwny. Okej, rozmawiajmy. The Bloxy Cola i jest za mną. Co? Za tobą? Gdzie jest za tobą? A tutaj, dobra, mamy sobie tak wziąć po prostu? Weź, okej, wziąłem.
A dzięki, to wszystko?
Ja też mam wziąć. Ej, poczekaj, ja może wezmę.
Okej, to też weź, dobra.
Dobra, też wzięłam.
Okej, wziąłem i teraz idziemy dać Bloxy Cole dla taty. Teraz dam tacie Bloxy Cole, nie wiadomo, co się stanie, a wy widzowie możecie mi dać łapeczkę w górę. Teraz walnijcie dla mnie łapeczkę i uwaga, pokazuję wam, bo zapomniałem o czymś najważniejszym. Patrzcie na to, co wleciało na mój sklep. Tu jest czerwone, patrzcie, i bum, to jest niebieskie. To są nowe notesy, które czekają na was. Patrzcie, jakie są super. Pokażę wam, z przodu jest niebieski, SmileSlow Team, z tyłu jest czerwony i też SmileSlow Team z inną nazwą. A w środku patrzcie na to! Też jest moja grafika SmileSlow i w tym notesie możecie sobie wszystko zapisywać, notować, szkicować, co byście chcieli, planować. Fajny notes jest taki elegancki, patrzcie, jak fajnie wygląda. I możecie sobie to wszystko, tu jest mnóstwo kartek, zobaczcie, ile kartek. Będziecie mieć bardzo dużo do pisania, do rysowania, co chcecie. Wpadajcie, fajne notesy już czekają na was na moim sklepie smileslow.pl. Zapraszam, będziecie w moim teamie, SmileSlow Team oczywiście, dobra, a my dajemy tacie, dajemy tacie. Tato, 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 proszę bardzo, dla ciebie. Okej, ma, dostał i teraz co? O, jak bardzo tęskniłem za tobą, moja jedyna miłość, <laughs> Bloxy Cola. O nie!
Ej, ja myślałam, że on to mówi do nas.
O nie, co się dzieje z tatą? Tato! Nie, on wyleciał.
Co ty, tata, robisz?
<laughs> Co się z nim stało? Ej, tata wyleciał.
Co jest?
<laughs> O nie, serio? Naprawdę? I teraz musimy odwiedzić babcię. Babcia potrzebuje twojej pomocy w dostarczeniu przesyłki. Czemu tata <laughs> wypił Bloxy Colę i poleciał do góry, no?
Ej, tata wleciał normalnie, nie?
Ej, to było mega dziwne. Dobra, idziemy teraz do babci. Tutaj naprzeciwko nas mieszka babcia, więc do niej mamy teraz cel, żeby ją odwiedzić. No to więc idziemy szybciutko do babci.
No chodźmy, zapukajmy do drzwi babci.
A ciekawe, kto mieszka w tym niebieskim domie, nie?
Babciu! Babka! O, babcia jest, babcia ogląda TV.
Dobra, idziemy do babki. Babka, babka, babka coś ogląda. Co ona ogląda? <laughs> Babcia, co ty za kota oglądasz?
Hej, babciu!
Okej, dzięki, dziękujemy za przyjście i pomoc. Dobra, no co on chce?
Nie ma sprawy.
Czy możesz dostarczyć paczkę do sąsiada? Okej, musimy paczkę dostarczyć, czyli zanieść. Myślę, że ich paczka została wysłana do mojego domu.
Dobrze.
Okej, no dobra, no to chciałam go wysłać wczoraj, ale nikt nie był.
Aha, o to chodzi, jakaś pomyłka zaszła.
Pomyłka, pomyłka, uważaj, jednak sąsiad jest dziwny. O nie, sąsiad też jest dziwny, może pije Bloxy Colę. Dobra.
No nie, no dobra, to chodź, idziemy po tą paczkę.
Czemu to wszyscy dziwacy są?
We dwóch zawsze raźniej.
Idziemy, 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 idziemy mu zanieść. No dobra, no to w takim razie idziemy do sąsiada, boję go się trochę, bo on może być dziwny. Dzień dobry, panie sąsiedzie, dzień dobry, dzień dobry, chciałbym paczkę.
Dzień dobry. Mam paczkę.
Paczkę, paczkę, proszę bardzo, dla pana. Paczkę daję, okej. Dlaczego jesteś w moim domu?
Dlaczego jesteś w moim domu?
Ej, jak on się wkurzył. Oj, masz moją paczkę? Dzięki. Chyba mogłeś jednak pukać. Ale się wkurzył na nas, ej.
No.
On się wkurzył, patrz. Skoro już jesteś, to dlaczego nie oglądasz ze mną telewizji? Co? Ej, on jest powalony, jaki dziwak.
No, dlaczego właśnie?
Nie chce ze mną oglądać telewizji? No nie chcę. Jak on się śmieje. Ha, fajny żart, kolego.
Fajny żart, kolego.
Powinieneś uważać, z kim żartujesz. <gasps> Co jest? Mamy z nim oglądać telewizję? Ale nie chcę oglądać. Ej, co to za kot w ogóle tańczący? Nie, nie, nie chcę, może wyjdźmy stąd, co?
Wanna play Roblox? Ja wolę stać tutaj przy wyjściu na wszelki wypadek.
Nie, nie chcemy oglądać telewizji, nie chcemy oglądać telewizji. Wyłącz to, wyłącz to, wyłącz to. Nie chcę tego oglądać.
My nie chcemy oglądać!
Nie chcę, nie chcę, nie chcę tego oglądać. A można wyjść?
To jest nudne i niefajne!
Nie można wyjść! Ej, zamknął, nie można wyjść! Nie można wyjść. Ej, co się stało? Światło zniknęło. O, jakie on dużo oczy dostał.
Ej, prąd zniknął!
Ej, dużo oczy dostał, on się dziwnie zachowuje.
Nie ma prądu!
Ej, myślę, że prąd właśnie się wyczerpał.
A, jak on patrzy!
A!
Nie no, straszny jakiś jest!
Jaki on jest dziwny. Ej, dobra, co się stało?
Naprawić zasilanie musimy!
Boję się jednej rzeczy, człowieku, jednej rzeczy, ciemności. Okej, ciemności. On coś pisze, będziesz musiał pójść za dom i zastosować generator dla mnie.
Będziesz musiał pójść za dom.
O nie, serio? Musimy zastosować generator, ale ja już chcę spać, ja już chcę iść spać.
Ja też, ja nie chciałam tu przychodzić, chodź.
Ja też nie chcę przychodzić, może to był dobry pomysł. Zaraz musimy iść z tyłu za generator, bo światło wywaliło. Więc idziemy naprawić... Chodź, Patty.
Idę, idę.
Idziemy naprawić zasilanie za domem, tylko uważaj, żeby tu nam nic nie wskoczyło.
Właśnie.
Dobra, idziemy, idziemy, widzę, widzę generator.
Ciemno jest.
Rozglądaj się dookoła.
Jest tutaj, też widzę.
Rozglądaj się z tyłu, ja to naprawię. Okej, naprawiam.
Dobra, dobra.
Resetuję, resetuję, a ty się patrz dookoła, czy ktoś nie idzie.
Okej, patrzę na te drzewa, ale nic tu na razie nie widzę.
Ja resetuję, resetuję. Ej, co tu się stanie, widzowie? W tym filmie chyba nie możemy zasnąć. Ej, słyszę coś! Co to było?
Ja też! Nie wiem.
Słyszałem, jak ktoś walnął coś albo... O nie.
Resetujesz to czy nie?
To ja teraz zresetowałem, zresetowałem, zresetowałem.
Szybciej to rób!
Chodź szybko, uciekamy, uciekamy.
To teraz. Dobra, wracamy do sąsiada, porozmawiać z sąsiadem musimy.
Słyszałem jakieś dziwne dźwięki, dobra.
Szybko.
Myślałem, że coś tam mnie wskoczy, ale... Dobra, miejmy nadzieję, że przeżyjemy. Dzień pierwszy dalej jest, a my nie możemy zasnąć. Okej, drzwi się same otworzyły. Światło mamy ponownie. Dobra, światło wróciło, najważniejsze. Okej, dobra, o, on już uśmiechnięty jest. Porozmawiać ze sąsiadem. Okej, proszę bardzo, jest.
Bo prąd wrócił. <laughs>
Dzięki, dzięki za to, że zrobiłeś to. Okej, jestem winien ci. No, o, czekaj. Powinieneś już iść spać. Wrócić do domu i trochę odpocząć.
Okej.
Dobra, jest.
Dobra, no. Dobrze, wracamy.
Okej, idziemy spać. Wreszcie możemy iść spać. Mam nadzieję, że zaśniemy.
Dziwny był ten dzień, jakoś ten sąsiad też dziwny, ale już jest noc, chodźmy spać.
Tak, idziemy, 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 idziemy. Zostawmy go. Lepiej tutaj nie idźmy do sąsiada już. Ja już nie chcę do niego chodzić, on jest dziwny.
Ja też nie.
Ale idziemy spać.
Ja już...
O, to jest mój domek. Co się stało?
Chodź tutaj.
To co jest grane?
Patrz w okno.
Ej, ktoś tam... Co jest? Kto tam stoi w oknie?
Nie wiem.
Ej, ktoś tutaj w oknie stoi, patrzcie.
Dlaczego mamy iść tam spać?
Kto to tam stoi? Czy to jest nasz tata? Ej, dobra, go nie widziałem wcześniej.
Tak mi się wydaje, że on tak właśnie wygląda.
Ej, a ja tam chciałem iść po prostu, jak tam chciałem iść, Patty, dobrze, że ty go zobaczyłaś, bo tam chciałem wejść.
No.
Dobra, ale serio, mamy taki cel, żeby tam wejść, iść do domu, aby spać, no więc musimy iść spać. Tato, tato, to ty jesteś u góry?
Ej, ostrożnie chodźmy.
Chodźmy, tu mama jest. Dobra, idziemy do góry, idziemy do góry.
Taty nie ma, mama tu jest, mama nie śpi, mama w kuchni.
Tato, tato, to może tata po prostu jest.
Poczekaj, musimy...
Tato? Tato! Ale tu, ej, tu, tato, ktoś tam stoi, widziałem, ktoś tam jest.
Tato?
Patrz, tam ktoś stoi.
Dobra, chodź, idziemy spać.
To tata, to chyba tata, dobra, śpi, idziemy spać po prostu. Idziemy spać, połóżmy się razem, okej. Jest, śpimy? Czy się uda, czy się uda?
A, psz.
Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Co? Nie mogę zasnąć? Dlaczego ja chcę spać? O nie, dzień drugi!
Nie.
Nie możemy spać! Nie mogli... Ej, tam było napisane, że nie możemy spać. Nie mogliśmy zasnąć tej nocy i zaczął deszcz padać.
Porozmawiaj z mamą. Szybko chodźmy do mamy.
O nie, najgorzej, dobra. Porozmawiaj z mamą, idziemy teraz do mamy, ale przez to nie mogliśmy spać, to jest pytanie.
No właśnie.
Musimy się tego dowiedzieć.
Mamo, mamo! Obudziliśmy się! Czemu masz taką dziwną minę, mamo?
Mamo! Ej, jak ona dziwna wygląda, mama tak wcześniej nie wyglądała. To mi coś śmierdzi podejrzanie.
Tata wciąż nie wrócił do domu?
Ej, ona coś mówi, ej, ona coś mówi. Zostawcie łapeczkę w górę. Ej, czekaj, co mówisz, mama, co mówisz? Zostawcie łapeczkę w górę. <laughs> Kliknijcie, bo widzowie, łapeczkę w górę, pamiętajcie o łapeczce i pamiętajcie też o subskrypcji. Jak coś nam się stanie, to zawsze będziecie mieć subika i wszystko zobaczycie. Subskrybujcie, łapkujcie, a ja se sprawdzę, kto to robi. Ja będę patrzył, ja będę se zobaczył. No, także z góry każdemu dziękuję. Dobra, a my teraz musimy porozmawiać. On tata wciąż nie wrócił do domu. Ej, a my widzieliśmy go w pokoju. I zapytaj sprzedawcę, czy widział tatę.
No właśnie, mamo, on był w nocy, tam widzieliśmy chyba go.
Okej, tata nie wrócił do domu, to się zaczyna robić niepokojące. Idziemy spytać się sprzedawcy po prostu, ale zaczął padać deszcz.
Chodźmy się zapytać, czy go widział. O nie, pada deszcz.
Dobra, idziemy, idziemy, idziemy do sprzedawcy, czyli do sklepu.
Ale beznadziejna pogoda.
Bardzo beznadziejna jest. A, dzień dobry, czy widział pan naszego tatę? Okej, piszę. Czy szukasz swojego taty? Tak, szukam swojego taty.
No, szukamy.
Szukamy go. Piszę, tak, widziałem go jakiś czas temu. Myślę, że szedł w stronę twojej babci. O nie, do babci szedł.
No?
Dobra, czyli poszedł do babci, no.
Od sklepu do babci?
Ej, dziwne, dlaczego on poszedł do babci? Dobra, idziemy to sprawdzić.
Babciu, jesteś w domu?
Babciu, jest tam tata? O, babcia ogląda znowu telewizor.
Ej, u babci nie ma.
Babciu, ej, ona też ma jakąś dziwną twarz. Babcia ma jakąś dziwną twarz mega.
No.
Przepraszam, że twojego taty tu nie było. Co, nie było taty?
No, zapytaj się sąsiadki może.
To kogo było? Zapytaj się sąsiada, no nie, sąsiadki. <gasps> Dziewczyny? Ej, co on by poszedł do innej kobiety?
No nie wiem, ale wcześniej był sąsiad, a teraz sąsiadka?
Ej, właśnie, tutaj mamy napisane, patrzcie tu. Tu mamy napisane porozmawiaj z sąsiadką, czyli z kobietą, nie ze sąsiadem.
No, z jakąś babeczką.
Babeczką, ale czemu on by poszedł do innej kobiety? Przecież on ma swoją żonę w domu. Ej, dobra, to jest dziwne.
No.
Co tu się dzieje? Trochę się boję. Tato, tato, jesteś tu?
Halo, dzień dobry.
Tato! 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 Nie, tu jest tylko sąsiad. Ej, widziałeś mojego tatę? Cześć, spytam się go. Tak, twój tata tu był. Okej, i musiałem go jednak wyrzucić.
Czyli był tutaj, ale...
Myślę, że miał za dużo Bloxycola do picia. <gasps> On Bloxycola cały czas pije. O nie, serio, nie przestawał wypluwać bzdur. To zaczęło mnie przerażać. On wywalił.
O nie, z tatą się stało coś dziwnego.
Myślę, że tata, że teraz jest z tyłu. Ciągle słyszę szum uderzenia. O nie.
My też to wczoraj słyszeliśmy, pamiętasz jak naprawialiśmy generator sąsiadowi, to słyszeliśmy jakiś hałas.
Idź za domem. Tak, dobra, musimy iść i musimy iść z tyłu za dom. O nie.
O, uważajmy, deszcz pada. Tato, tato, jesteś tu? Tato jest, tata stoi! Tato! Tato, co ty robisz?
Tata, co ty tu robisz?
Tato, rozmawiamy z tatą. Ej, co jest? Tata zniknął! Ej, co się stało?
Ej, o co chodzi?
Co jest grane? Czarny ekran.
Nic nie widzę!
Ej, nic nie widzę! O nie, czarny ekran. Ej, co się stało? Pusta laska. Co? Jaka laska? Pusta laska. Jaka laska?
O co chodzi?
Ej, co się stało? Gdzie my jesteśmy? Tato?
Tata?
Tato, wszystko w porządku? Czemu tak się zachowujesz? A! Tato! Tato! Tato, tato, gdzie jesteś, tato?
On zniknął!
O nie, dobra, to jest mega dziwne. Tato zaczął się zachować przez Bloxy Colę.
Ej, cicho, bo to się wydaje coś dziwnego. Coś się zaraz wydarzy chyba.
O, jest coś białego!
<gasps>
Ej, dobra, to jest serio dziwne. A co to chodzi?
Ej, widzę nas tam z tyłu, widzisz nas? <laughs>
No właśnie stoimy tam. O, tato dostał coś! <laughs> Poleciał do nieba.
To... Tato, co ci się stało?
Tato, co to było? Co teraz będzie? Czarny ekran mamy? O co tu chodzi? O, jesteśmy w lesie. Tata, z tatą coś jest nie tak.
Tata jest obok drzewa.
Z tatą jest coś nie tak. Tata przeżywa jakoś swoje rzeczy.
Tato! Głowa mnie boli, on mówi.
Moja głowa mnie zabija. Co? O, głowa go boli. Dobra, idź do domu spać.
Dlaczego jestem teraz na zewnątrz? Tato, wracaj do domu, a nie!
Co się stało? Dlaczego jestem teraz na zewnątrz? Nie wiem, dlatego, że pijesz za dużo Bloxy Cola.
Tato, dlatego, że ty za dużo piłeś Bloxy Cola.
Nie powinno się tyle pić, pamiętajcie, widzowie. Nie trzeba ograniczać, a nie dużo tak.
Złapię cię za minutę, szybko, idź do domu spać!
Co? Ej, nie, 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 tato, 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 tato.
Szybko, bo on zacznie nas gonić!
Okej, szybko, szybko zasuwamy.
O.
Tata, tata zaraz wystartuje, musimy iść do domu spać.
A, szybko do góry, do domu spać!
Ej, słyszę dźwięki. Zamknij, czemu tego nie można zamknąć? Do góry, do góry, do góry. Okej, to szybko się zamknęło. Ej, widziałem kogoś, jak tam stał w kuchni.
Szybko, szybko, ja już idę spać, idę spać, idę spać!
Idę spać, idę spać, spać, spać. Okej, jesteśmy.
Ja już leżę.
Ja też. Okej.
O.
I teraz poszliśmy spać. Co tu?
Czemu tata chciał nas złapać?
Ej, tata, wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Znowu nie możemy zasnąć.
Znowu nie możemy zasnąć.
O nie, któryś już raz nie możemy zasnąć. Dzień trzeci. Ciekawe, do ilu dni wytrwamy. Dobra, dzień trzeci. Porozmawiaj z tatą znowu. Okej, może teraz będzie normalny.
Dobra.
Bo zrobił się normalny dzień, ale dalej nie mogliśmy zasnąć przez to, co się dało. Ej, mama zniknęła, mamy nie ma. Tata leży, a mama zniknęła, mamy nie ma. Tata leży wyczerpany, patrz.
<gasps> Tata jest.
Tato, co się stało? Czemu ty leżysz taki wyczerpany? O nie, rozmawiajmy.
O nie.
Moja Bloxy Cola zniknęła, wszystko zniknęło. Nie, tata jest uzależniony. O nie, on chce pić. Idź i przynieś mi więcej Bloxy Cola. No nie! On chce więcej pić. Czuję, jak energia zdejmuje się z mojego ciała, gdy mówimy. On chce więcej Bloxy Cola.
<gasps>
O nie, on nie będzie mógł przez to zasnąć i my też. No nie.
No dobra, to chodźmy zapytać się do sklepu, może ktoś ma.
Teraz musimy mu przynieść znowu więcej Bloxy Cola. Jak on tego wypije, to w ogóle nigdy nie zaśnie. Dobra, potrzebujemy Bloxy Cola. Tata chce. Okej, tata twój choruje z powodu braku Bloxy Cola? No, choruje. Przepraszam, ale nie mamy więcej Bloxy Cola.
<gasps> O, jak to możliwe?
O, nie mają! Skończyły się zapasy i dobrze. Ale potrzebujesz coś w garażu?
Szukajmy za sklepem.
Co? O nie, serio? Zwykle wrzucamy je na tydzień przed ich wygaśnięciem.
Okej, dobra, ale powinny być po prostu dobre do picia.
Dobra, czyli mogą być przeterminowane, ale są.
Okej, czyli one gdzieś będą.
Może gdzieś będą.
I musimy na kogoś uważać, ale bym se to wypił.
Chodźmy zobaczyć.
Ej, dobra, musimy uważać, bo tu jest jakiś gościu, który się kołysze tutaj, w sensie kręci.
Nie mogę tu przejść.
Dobra, przeszukaj śmieci za sklepem. One jeszcze będą na śmietniku. Tutaj może być Bloxy Cola. O nie, tu ktoś dziwny jakiś stoi, patrz.
Takie...
Co to za dziwny koleś. Teraz szukaj tutaj, musimy przeszukać, tylko uważajmy na tego sąsiada, który tak dziwnie się patrzy tam.
Dobra, nieważne.
Okej, sprawdzamy, czy tu jest więcej Bloxy Cola w śmietniku.
Dobra.
Ej, jesteśmy, patrz.
Znajdź Bloxy Cole.
O nie, serio, jesteśmy w śmietniku! Ej, weszliśmy do śmietnika, fuj, serio?
Uj.
Co jest? Co jest? Ożywić powrót, jestem z powrotem, okej, jestem z powrotem. Patty, ty możesz?
Nie.
Leżysz, Patrycja, co się stało? Patty, wstawaj! Patty, wstawaj szybko. A gdzie mam iść? Chyba że to mnie znowu wystarczy.
Po prostu jak on się pojawi, to się nie ruszaj chyba, o to chodzi.
A znajdź Bloxy Cola, ale co, że jak się pojawi, to się nie ruszać?
No.
Dobra, idę dalej, szukam Bloxy Cola. Gdzie jest Bloxy Cola?
Ale dlaczego ja nie mogę się ruszyć? Dlaczego nie mogę się ożywić?
Gdzie jest Bloxy Cola, Bloxy Cola? To było w ogóle za głośne. Teraz szukam, ale tu jest mega creepy. Uuu, idziemy, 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 idziemy. Idziemy, szukamy Bloxy Cola. Gdzie tam mogła być Bloxy Cola? Może tu gdzieś będzie. Tutaj jest Bloxy Cola. Widzę, widzę, znalazłem, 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 znalazłem.
Masz, masz, to dobrze, super, świetnie.
Biegnę, biegnę, Bloxy Cola, biegnę, biegnę. Ba, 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 ba. Chwyć, okej, chwytam, chwytam, jest. Znalazłem Bloxy Cola jedyną w śmietniku. A ty nie możesz, Patrycja, wtedy teraz z powrotem być u mnie?
Nie, bo ja nie mam tego.
Ożywić, co się dzieje z tobą teraz?
Ej, czekaj.
They are almost here. Coś tu jest bardzo blisko. Ej, dobra, mam Bloxy Cola dla taty. To naprawdę coś nas przestraszyło, ale mam dzień trzeci jest. Okej, jestem w domu. Patrycja, <laughs> co się stało z tobą?
A ja nadal leżę. <laughs> Ja nie mam tej opcji.
<laughs> Patrycja jest bez głowy w ogóle. O nie, dziwne, Patrycja się zbugowała niestety. Ale spowolniała mi postać. Bardzo powoli idę.
Ale poradzisz sobie, będę ci podpowiadać.
Okej, bardzo powoli idę. Nie mogę przyspieszyć w ogóle, patrzcie. Dziwne, dziwne. Nie mogę, ja już nie mam sił po prostu od tego, jak nie śpię trzeci dzień, to już się sił nie ma. O nie, tata zniknął. Tata zniknął. O nie, serio? Naprawdę? Ale słyszę, jak ktoś chodzi na zewnątrz. Co jest? Ej! Moja mama mnie złapała przez ścianę, no to jest powalone.
Co to było? Widziałam to.
To jest powalone, ej, co jest? Jak ja przestraszyłem się w ogóle.
Ja nie mogę, co jest?
Może powinnam po prostu iść spać. Dobra, idę po prostu się położyć. Ej, przez ścianę mnie mama złapała. Dobra, to jest takie mega creepy, jak nagle jumpscare wyskakuje. A ja piszczę jak baba. <laughs> Dobra, idę spać, idę spać, idę spać po prostu. Patrycji nie ma już. Ja idę spać sam. Co tu się dzieje, widzowie, proszę państwa. Wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Znowu nie możemy zasnąć. Znowu nie śpimy.
No o co tu chodzi, no? Dzień czwarty. Ulala. Dożyłem dnia czwartego. Co tu się stanie? Porozmawiaj z tatą. Patrycja, chodź! Patty!
Ja nie mogę.
Nie możesz? No dobra, to sam dokończam.
Nie mogę, nie mam żadnej opcji, jestem zbugowana, jestem rozwalona.
Okej, tata zamienił się w Bloxy Cola, ma głowę zamiast swojej, to ma Bloxy Colę. Co jest? Tato, wszystko w porządku, wszystko co wiem, to teraz Bloxy Cola. O nie, tato! Co się z nim stało? On jest powalony, mój tata już jest powalony. Wszystko co wiem, to teraz Bloxy Cola. Porozmawiaj ze sprzedawcą. O nie, co się stało? Co się stało? Muszę to odkręcić. Idę do sprzedawcy, porozmawiam ze sprzedawcą, żeby mój tata był normalny. Co zrobić muszę, żeby był normalny? Okej, idę szybko do sklepu, idziemy do sklepu, idziemy do sklepu. Szybko, szybko, zasyłamy, zasyłamy. Co mogę zrobić, żeby mój tata był normalny? Sprzedawco, proszę pomóż mi. Okej, teraz tak. Walcz o dziwne rzeczy, które dzieją się w tym świecie. Myślę, że... Co? Co myślisz? Nie wiem, co on myślał. Porozmawiać ze sąsiadką. Okej, idę porozmawiać ze sąsiadką. Idziemy do sąsiadki, ale około sąsiadki dziwny koleś siedzi. Co to jest? Ja się pytam. Ej, kim ty jesteś? Dobra, rozmawiamy ze sąsiadką. Co się stało? Co ty, człowieku? Czy widziałeś już mojego nowego kota? Jakiego kota? Czy nie jest już urocza? Ej, dobra, to jest nowy kot? Serio? Miał? On miał? Czy to jest nowy kot? Nie no, serio? Jaki kot? Odwiedziła babcię, dobra, idę, idę stąd, idę stąd, idę stąd. Nie, ona jest mega dziwna, sąsiedzi są mega dziwni, ona mówi, że to jest jej kot. Czajcie? To kot XD taki? Dobra, uciekam. Idę po prostu do babci. Babcia musi mi w tym wszystkim pomóc. Babciu, dzieją tu się dziwne rzeczy, ja nie mogę spać. Jakie będzie tego podsumowanie? Ej, co jest u babci? Pajęczyny się zrobiły. Ej, co tu się stało? Babcio! I really need to sleep. Babcia potrzebuje snu, ale oni też. Nikt nie może zasnąć. Co zrobić? Try and go. Spróbuj i idź zasnąć. Okej, idę zasnąć, nie. Wszyscy potrzebujemy spania. Moja babcia tak samo. Wszyscy oszaleli od Bloxa Coli. Dobra, lepiej nie pić. Idziemy spać teraz. Uważaj, żeby tylko mi nic tutaj nie przeskoczyło. O nie, tata tam siedzi. Włącza sobie telewizor, a my próbujemy iść zasnąć. Spróbuj i idź zasnąć. Dobra, uwaga, uwaga. Idziemy spać. Idziemy po prostu spać. Uuu, dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Dzień piąty chyba. Uwaga, uwaga. I wygląda na to, że nie możesz zasnąć. Cały czas nie możemy zasnąć. Ja cię kręcę. Dzień piąty. Dobra, uwaga, uwaga. Dzień piąty już się robi mega dziwnie. Patrzcie, mamy szaro coś wszystko. Lol, co tu się dzieje? Jest mega szaro. Tutaj nie możemy wejść w ogóle. Ale tam już ten koleś nie stoi w tym pomieszczeniu, co był wcześniej. Patrycji już nie ma, zostałem sam. Jest dzień piąty, ale nie wiem, nie możemy zasnąć. Idę sprawdzić to dalej, zobaczyć. Może tutaj coś... Tata nie zniknął, taty już nie ma. Nie wiem, co mam zrobić. Wyjdę na dwór po prostu. Dobra, ej, co mam zrobić, jak wszystko jest szaro? Nie wiem, gdzie mam iść. W domu nikogo nie ma. Celu, ej, celu w ogóle nie mam. Idę do sprzedawcy może. Nie mam celu, ej, zniknął mi cel. Sprzedawca zniknął, co jest grane? Nie ma sprzedawcy.
Ej, Interial Unrest, co? Jaki... Dobra, ej, nie wiem, co tu się dzieje. Idę do babci sprawdzić. Idę do babci, sprzedawcy nie ma. Nie ma moich rodziców. Dobra, a ja dalej spać nie mogę. Czas. Ej, ej, znika, zniknął, zniknął, zniknął mi obraz. Czarny, czarny ekran mam. Ej, to mi się dzieje, że... A, już rozumiem, to wszystko się dzieje przez to, że tyle dni nie śpię i to po prostu odwala się w mojej głowie. Wiesz, jak człowiek dużo nie śpi, no to odwalają się dużo różne dziwne rzeczy i tam ktoś stoi, patrzcie, tam ktoś stoi w ogóle, jako klocek. No i po prostu to jest piąty dzień niespania i w mojej głowie się dzieją różne dziwne rzeczy. Idziemy do tego pomnika zobaczyć. Ale tutaj nikogo nie ma. Halo, kim ty jesteś? Interakcja, okej, spróbujemy to kliknąć. Zobaczmy, co się stanie. Pojawiliśmy się znowu w lesie. O nie, tam stoi tata chyba. O nie, tam stoi więcej ludzi. Ja więcej ludzi widzę. O nie, dobra, do kogo mam podejść do tego? Naprzeciwko? Patrzcie, jak stoi. Jakie ma oczy dziwne. Halo, dzień dobry. Kim ty jesteś? Czemu on się obraca? Dobra, przejdę może dalej. Tu są jacyś dziwni ludzie. Tam jest kolejny koleś. Oni też może nie mogli spać przez to. Dobra, idziemy dalej. Ej, tam ktoś leży koło grobu. Spytajmy się może, on jest smutny. Ej, wszystko w porządku, też nie możesz spać? Rozmowa. Okej, on coś tam nam powie. Duchy wciąż trzymają się tego świata. No tak. Ale czekaj, czasami potrzebuję przypomnieć sobie, że już ich tutaj nie ma. Czasami muszą, że to ich nie ma. A, bo jesteśmy chyba na cmentarzu, gdzie ludzie... Jak pozostaje tylko pustka, powłoka co do tego, co było. Przywołać, co to jest przywołać? Kliknąłem coś. O, co jest? Co jest? Jakiś duch! O lol, skibidibi. Co skibidibi? Jaki skibidibi? <laughs> Co pisze w ogóle? Dobra, przyzwałem jakiegoś ducha dziwnego, ale to chyba nic nie znaczy. Idziemy dalej. Przez kolejne te groby tutaj. Idziemy prosto. Rozglądajmy się na prawo. Nie ma nikogo tam, nie. Tam tylko ludzie dziwnie stoją. Dziwni ludzie są po bokach wszędzie. Idziemy teraz do samego końca. Zobaczymy, co się kończy i co się stało w ogóle z tatą. Ej, tam stoi jakaś czarownica w ogóle. Ej, patrzcie, czarownica tu jest. Czarownico, witam, dzień dobry. Czy czarowniku, czym ty jesteś? Wszyscy... Czekaj, on coś pisze. Wszyscy w końcu się gubią. No tak, gubią się. Ja nie mogę spać od 5 dni. <laughs> Bo dasz mi coś, żebym mógł zasnąć wreszcie? Jeśli chcesz zostawić jakiś fragment siebie, idź do grobu. Co? Nie, ja do grobu nie chcę. Nie, nie, nie. Nie, nie. Wkrótce to wszystko, co powstaje. Co? Nie, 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 nie. Ja nigdzie nie idę, ja chcę tu jeszcze żyć. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Co to jest? Stwórz grób. Co? Mam to stworzyć? Ej, co jest? Potwierdź wiadomość. Typę tekst. Czekaj. Siemanko. <laughs> Hejka, tu. <laughs> Hejka, dobra. Nie, nie chcę tego grobu. Dobra, idziemy dalej. Okej, idziemy do tego gościa i z nim porozmawiamy. Interakcja. Uwaga, uwaga. Gadamy z tym znowu pomnikiem jakimś dziwnym. Zaraz się znowu stanie. Chyba że przechodzimy przez te wszystkie dni właśnie nie śpiąc i nam to się śni po prostu, nie?
Dobra, ale jakie będzie zakończenie? Jakie będzie zakończenie? To jest ciekawe. Jakie zakończenie? Znowu jesteśmy w lesie. No ile tego lasu już wystarczy? Ej, dobra, to już coś się dziwnie... <gasps> Co jest? Ej, dziwnie się dzieje z naszą głową, dlatego patrzcie, że tu idziemy, mamy teraz strzałka pokazuje, teraz tutaj schodzimy. Ej, z naszą głową dziwnie się dzieje, dlatego że nam obraz i dookoła świata sold, sprzedany dom, Quality Homes. Najlepsze domy, Roblox Regulators. Dobra, jest tata chyba. Jest mama. Ej, mama i tata zamienili się w czegoś czarnego. Tato, wszystko w porządku? Tato! Nie, tata jest dziwny. Tata jest cały czarny. Dobra, może wyjdę stąd. Kwiaty urosły w domu. Dobra, wejdźmy może do góry. Może spróbujmy po prostu spać. Może się uda spać, co? Dobra, idźmy do łóżka. O, ej, co jest? Czemu ja leżę tutaj? Co? Obudź się. Ej, czy ja zostałem duchem? Czy o co chodzi? Obudź się, dobra. Ej, o co tu chodzi, lol? Pojawiłem się, ej, i wróciłem z powrotem! Co jest? Dobra, ej, ta gra była mega dziwną grą, nie? Ej, serio. Co tu się stało, nie? To było naprawdę, ej, jak chcecie ze mną pograć, ale w inne gierki, to możecie wejść na moją grupę. Zapraszam was na SmileSlow Team, gdzie jest moja grupa, tam wspólnie pogramy, ale w inne gierki. Porozmawiamy, popiszemy, co będziecie chcieli. I uwaga, jeszcze mam dla was koszulki na mojej grupie, są koszulki do kupienia, różne loga są, patrzcie, możecie nawet mieć takie, gdzie mam na swojej koszulce, też jest do kupienia, albo inne SmileSlow Team. Na moich grupach linki macie w opisie, albo na mój sklep wpadajcie, zobaczycie, mam fajne też koszulkę. Oj, spadła koszulka, kurde. O, mam, patrzcie, jest koszulka cała Shiby. Zapraszam też na moje koszulki, nowa kolekcja jest Shiby trwa i wiele więcej, gdzie są nowe notesy na moim sklepie i czekają na was. SmileSlow Team! Kto jest w moim teamie, to wpadajcie, pierwsza linka w opisie.